Cześć, nazywam się Adam Perz, reprezentuję agencję for People. W for People zajmujemy się skutecznym marketingiem internetowym, między innymi kampaniami Google Ads. I dzisiaj o kampaniach Google Ads rozmawiam z Kingą. Cześć, Kinga.
Cześć.
Kinga Gołębiewska jest jedną z naszych specjalistek zajmującą się na co dzień kampaniami Google Ads i będę dzisiaj Kingę pytał o sztuczną inteligencję. Temat ostatnio na czasie, ale o sztuczną inteligencję, inteligencję w Google Ads. Już od dłuższego czasu Google Ads oferuje nam cały szereg narzędzi opartych bardziej lub mniej o sztuczną inteligencję w ramach swojej platformy. I dzisiaj bym chciał się Ciebie spytać, z jakich opcji możemy skorzystać? Co tam nam Google oferuje?
Mhm. No, Google cały czas rozwija e, sztuczną inteligencję. No, jest to temat niewątpliwie e, tego roku i myślę, że na nadchodzących lat, co się dalej stanie z, ze sztuczną inteligencją i jak ona będzie pomagać bądź e, utrudniać prowadzenie e, działań.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale dzisiaj raczej porozmawiamy o tym, jak może pomóc przy prowadzeniu kampanii e, właśnie w Google Adsach.
Mhm.
No, przede wszystkim mamy nowe typy kampanii na kontach, które tą sztuczną inteligencję wykorzystują już od jakiegoś czasu.
Mhm.
Jest to między innymi kampania Performance Max i kampania, która pojawiła się w październiku, Demand Gen, taka tajemnicza nazwa, a chodzi o generowanie popytu na dany produkt.
Mhm. Mhm.
Ta kampania zastąpiła kampanię Discovery na kontach Google Ads i ma za zadanie pokazywanie naszych produktów w feedzie odkrywania w Google bądź w feedzie na YouTubie, tak żeby zapoznać z naszym produktem.
Mhm. A feed, co to jest?
Czyli to, co przeskrolujemy w, na YouTubie, na przykład wyszukując dane, danego filmu, dostajemy odpowiedź, no to całe te wszystkie filmy, które nam się wyświetlają, no to są w feedzie, tak?
Mhm. Dobrze, okej.
Czyli na tej tablicy, która nam się wyświetla.
Mhm.
Na pewno te kampanie Performance Max pozwalają nam świetnie znaleźć potencjalnych klientów
Mhm.
i to też ma swoje plusy, bo mniej jest, mniej jest po naszej stronie, bo te kampanie potrafią się dopasować do miejsca docelowego, czyli też zamiast tworzyć, nie wiem, trzy kampanie osobno w displayu, osobno w searchu, osobno kampanię P L A, możemy stworzyć kampanię Performance Max i z, wyświetlać nasze reklamy w tych trzech miejscach docelowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale są niebezpieczeństwa, tak? Bo żeby kampania Performance Max mogła działać poprawnie, ona potrzebuje danych.
Mhm. Mhm.
Potrzebuje danych o użytkownikach, których ma śledzić, do których, których ma śledzić, do których ma dotrzeć z naszym komunikatem.
Mhm.
Jeżeli takich informacji nie będzie miała, no to nie będzie działać poprawnie, będzie mało efektywna albo wręcz nie będzie przynosić żadnych efektów, tylko generować koszty.
Mhm. Okej. A powiedz mi, ja wiele lat temu, jak sam prowadziłem kampanię Google Ads, to pamiętam, że dużo czasu zajmowało określanie stawek, analizowanie, czy dana stawka za słowo kluczowe jest dobra, czy ją należy podnieść, obniżyć i tak dalej.
Mhm. Mhm.
E, czy w tym zakresie coś się zmieniło?
Oj tak, no teraz to ręczne ustawianie stawek, praktycznie z niego rzadko kiedy się korzysta, z ręcznego ustalania stawek.
Mhm. Mhm.
Teraz mamy bidowanie właśnie strategię ustalania stawek na maksymalizację liczby konwersji, wartości konwersji, maksymalizację liczby kliknięć bądź w udział w wyświetleniach na pierwszej stronie.
Mhm. Mhm.
Tak? No tutaj mamy różne, różne modele, z, z nich korzystamy w różnych kampaniach, ale to właśnie sztuczna inteligencja i te algorytmy Google'a pozwalają nam wycenić potencjalne, potencjalne kliknięcie, potencjalną jakość kliknięcia, czy tego, czy dane kliknięcie doprowadzi do tej konwersji, za którą my możemy już Google'owi zapłacić, tak?
Mhm. Okej. A powiedz mi, czy jeszcze w czymś Google nas może wspierać na samym, na samym koncie?
No tak, no przede wszystkim może nas wesprzeć w, jeżeli nie mamy filmów, to jeżeli nie przygotowaliśmy wideo do, do kampanii, no to Google daje nam taką możliwość, że możemy skorzystać z kreatora już bezpośrednio w systemie Google Ads i taką, takie wideo wygenerować, tak?
Mhm. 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 Mhm.
No jest świetna opcja na pewno dla mniejszych reklamodawców, którzy nie chcą inwestować zaraz na początku w wideo, chociaż no, jakość jest już lepsza niż jeszcze parę miesięcy temu, bo parę miesięcy temu wideo generowane z Google'a wyglądało jak prezentacja w PowerPoincie z dwa tysiące trzeciego roku, więc <laughs> powiedzmy nie, nie każdy chciał, żeby tak, tak wyglądała jego reklama.
Mhm. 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 Mhm.
Teraz już można to zrobić lepiej.
Mhm.
Ale i tak patrząc na to, w jakim kierunku idzie Google, raczej zalecałabym przemyślenie decyzji, czy nie chcemy przygotować, przygotować wideo już do, adekwatnie od naszej firmie, a nie korzystać z takich automatów. To jest opcja właśnie dla tych, którzy no, nie mają nie mają na to środków, a powinni, powinni po prostu mieć to w kampaniach. Ale jeżeli tylko takie środki się pojawią, to warto zainwestować, no bo teraz jednak Google'owi też zależy na tym, na tym wideo, bo to ono skupia uwagę użytkowników, przykuwa ją, zatrzymuje na dłużej niż reklama czy, czy tekst pisany.
Mhm.
No i a o naszą uwagę zabiega zarówno Google, jak i Facebook, także tutaj to jest bardzo, bardzo ważne.
Okej. E, Przychodzą Ci jeszcze jakieś e, takie narzędzia, które nas wspomagają za pomocą sztucznej inteligencji?
No wiesz, no wszyscy korzystamy teraz z czata G P T, no to on też pomaga przy prowadzeniu kampanii.
No. Mhm.
Oczywiście, że pomaga, bo możemy, to już nie jest w panelu, to już jest narzędzie zewnętrzne, tak, no ale może pomóc przy poznaniu danej strony, przy poznaniu słów kluczowych proponowanych, tak, tekstów reklam, może przyspieszyć tę pracę.
Mhm. Ale to już nie jest w samym e, Google, okej. Mhm. Dodatkowe. Mhm. Mhm.
Przy czym no, to jest jedna strona, fajnie, że możemy tą pracę przyspieszyć, ale według mnie musimy przy sztucznej inteligencji bardzo mocno pamiętać o tym, że żeby ona działała poprawnie, to musimy jej dać dane, na podstawie których będzie działać, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli musimy pamiętać o tym, żeby połączyć konto Google Ads z kontem Google Analytics, żeby importować dane, żeby wgrywać listy klientów, jeżeli tylko mamy taką możliwość, bo to na tej podstawie ta sztuczna inteligencja może działać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli, i tutaj zmienia się trochę rola prowadzącego kampanię. Prowadzący kampanię musi już być nie tylko copywriterem, nie tylko mm, przeprowadzać research na podstawie danej strony o słowach kluczowych czy tekstach reklam, bo to już może zrobić sztuczna inteligencja, tak?
Mhm.
Ale musi mieć tą umiejętność takiej trochę strategii na daną kampanię, czyli gdzie, gdzie warto zainwestować dany budżet, gdzie warto, jakie działania warto prowadzić i musi umieć to też analizować, jakie jest, nie wiem, jakie miejsca docelowe trzeba wykluczyć, bo Performance Max jest super, tylko że on nie daje nam wszystkich informacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Google trochę zaszywa te informacje w panelu i nie pokazuje nam na przykład, w jakich miejscach kampania Performance Max się wyświetla. Są do tego skrypty, które potrafią, potrafią te dane wyciągnąć z konta, tak?
Okej.
Ale w samym panelu tego nie znajdziemy.
Chciałem na koniec <clears throat> naszej rozmowy trochę tak właśnie przewrotnie zapytać, czy tacy specjaliści jak Ty, czy takie agencje jak nasza są jeszcze potrzebne, skoro tak wiele rzeczy w samym Google Ads może się y, realizować za pomocą sztucznej inteligencji, no ale już odpowiedziałaś, że po prostu ta rola zmienia się troszeczkę i nie tak jak dziesięć lat temu przesuwamy poszczególne suwaki przy każdym słowie kluczowym, tylko tutaj nas w dużym stopniu wspomaga na przykład system, ale my musimy tutaj podejść bardziej strategicznie, analitycznie do tego, żeby całość spinać, puszczać, pilnować włączanie, włączania kolejnych narzędzi w odpowiedniej kolejności, czasie.
Mhm. Tak. Dokładnie, no mieć po prostu na to pomysł, bo w tym nas sztuczna inteligencja nie zastąpi.
Mhm.
Na razie, na razie nie.
Mhm.
<laughs> Zobaczymy, co będzie dalej, kolejny rok pokaże, tak? Ale tutaj musimy właśnie przygotować strategię, przygotować dla niej pakiet danych, na których chcemy się oprzeć i później możemy pozwolić jej działać.
Mhm.
Ale też musimy pamiętać o tym, że taka pełna automatyzacja na kontach jeszcze nie do końca działa, bo są rekomendacje, które możemy wprowadzać automatycznie.
Mhm.
Google nam codziennie odświeża te rekomendacje i proponuje, co możemy w kampaniach zmienić, ale taka, no nie zalecałabym takiej pełnej automatyzacji konta w tym momencie.
W praktyce to może średnio wyglądać.
To może, no po prostu może nam zniszczyć na przykład działające kampanie i, i doprowadzić do nierentowności danego pro-, projektu.
Jasne. Czyli też właśnie to, co mówiliśmy, ta ocena na bieżąco, podejmowanie decyzji, wycofywanie się z podjętych decyzji, jeżeli widzimy, zaobserwujemy jakieś negatywne tendencje.
Tak, no,
No i też, co by nie mówić, trzeba mieć odpowiednie doświadczenie. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, no, jakie rekomendacje są dobre, jakie, jakie są złe. I też ile dan- czasu dane rozwiązanie potrzebuje, żeby na przykład przynosić efekty, nie?
tak, no bo to też y, sztuczna inteligencja nie, nie działa od tak, tak.
Mhm.
Ona musi y, nauczyć się. Ten y, czas nauki trwa czasami i do dwóch tygodni, tak?
Mhm.
Czasami załapie od razu, bo na przykład jeżeli jest duży ruch na sklepie, duży ruch na stronie internetowej, no to ta nauka przebiega szybciej, sprawniej, tak?
Mhm.
Jeżeli tych danych jest mniej, no to ona się rozciąga w czasie. No i to też y, trzeba dać wtedy czas systemowi na to, żeby, żeby mógł te dane pozyskać i żeby mógł się tego y, nauczyć. No też y, właśnie to, co powiedziałeś, no musimy być takimi anality-, analitykami na tych kontach, tak?
Mhm.
Trochę tak y, podchodzić do tego y, przemyślanie, y, spojrzeć na statystyki, y, zobaczyć, jak to działa i na podstawie danych właśnie podejmować decyzję o ewentualnym wstrzymaniu bądź roz-, rozszerzeniu, dodaniu budżetu do, do danej kampanii.
Okej. Myślę, że temat wyczerpaliśmy. Jeżeli Państwa interesują kampanie Google Ads wspierane przez A I i specjalistów, to zapraszamy do kontaktu i zapraszamy przede wszystkim do oglądania następnych odcinków naszego podcastu. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.